Siemano, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Witam Was w kolejnej recenzji perfumowej. Tym razem kolejny zapach damski. Będzie to zapach bardzo nietypowy, bardzo charakterystyczny i przyznam szczerze, że nie wąchałem jeszcze nigdy w życiu takiego zapachu. Jest to zapach, który już został wycofany i niestety jest bardzo ciężko dostępny. Niektóre egzemplarze tego zapachu naprawdę już ceny windują do góry. Na niektórych aukcjach ten zapach osiąga już zawrotne sumy, natomiast dalej jest gdzieś tam do dostania. Można go jeszcze dostać na jakichś lotniskach, gdzieś tam się za niewieruszy jakaś pojedyncza sztuka. A mowa tu o zapachu Roberto Cavalli, Just Cavalli Gold, wersja for Her. Bardzo fajna, prosta, złota z napisem tutaj Just, takim tłoczonym. U góry na korku metalowym mamy motyw zwierzęcy, motyw skóry węża. Jest to po prostu naklejka, na której jest wzór właśnie skóry węża. Z tej serii jest, a w zasadzie w sumie była wersja jeszcze męska, z tym, że wersja męska była dość zwyczajna, miała coś w sobie, ale jednak ta damska wersja jest godna uwagi. A to za sprawą składnika, jakim jest orzech. W wersji męskiej tego zapachu głównie pojawiała się skóra, nuty takie bardziej przyprawowe oraz kawa, więc ten zapach był bardziej taki kawowo-aromatyczny. Natomiast ta wersja damska zapachu jest naprawdę niesamowita, ponieważ mamy tutaj w składzie właśnie orzechy, przez to ten zapach jest naprawdę magiczny, ponieważ naprawdę nadaje nam takiej bardzo fajnej głębi, a jednocześnie z biegiem czasu, im dłużej go nosimy, ten zapach robi się bardzo pudrowy. A to dlatego, że w nucie serca znajduje się korzeń irysa. Irys zawsze nam daje taki efekt pudrowości, także ten zapach naprawdę wytrąca się tak na pudrowo, jednocześnie jest bardzo ciepły, bardzo elegancki, zarówno na co dzień, jak i na wieczór. Myślę, że to tak naprawdę nie ma znaczenia, o jakiej porze dnia go założycie, czy nocy. Naprawdę zapach jest świetny, warty tego poznania, ponieważ naprawdę jest czymś innym na rynku. Szkoda, że został wycofany. Jeżeli będziecie mieli gdzieś okazję go przetestować, zobaczyć, zamówić próbkę chociażby, bądź będziecie gdzieś na jakimś lotnisku, to koniecznie szukajcie tego zapachu, bo on jeszcze gdzieś tam jest do dostania. Mi się go udało w bardzo fajnej cenie zdobyć. Widziałem, że na internecie on naprawdę już tam sięga kwoty trzystu czterystu złotych, widziałem nawet za pięćset, także no zapach jest dość drogi w tym, w tym momencie, ale naprawdę jest warty uwagi. Ja ten zapach głównie mieszam z moim zapachem Dior Homme Parfum, ponieważ on również jest taki, można powiedzieć, lekko pudrowo-drzewny, więc idealnie się ze sobą komponują te składniki, idealnie ze sobą się łączą, także tworzę wtedy naprawdę niesamowitą kompozycję, ale generalnie nie ukrywam, że bardzo, bardzo go oszczędzam, ponieważ jest to taki zapach, można powiedzieć, do wąchania, do napawania się jego aromatem. Bardzo rzadko go używam właśnie z racji, że zapach wycofany, także no fajna opcja, ale szkoda, że Wycofana. Przeczytam Wam teraz, co znajduje się w składzie tego zapachu. Skład może nie jest jakiś rozbudowany, ale naprawdę te składniki są tak skrajne, że całość tworzy naprawdę mega niesamowitą kompozycję. I tak jak Wam mówiłem, jest bardzo ciepły, bardzo elegancki. Czuć te orzechy na początku dosyć mocno, później zamienia się właśnie w taką ciepłą, otulającą, bardzo elegancką nutę, właśnie taką pudrową. Naprawdę dobra, fajna kompozycja i bardzo, bardzo szkoda, że została wycofana. W nucie głowy znajdziemy orzech laskowy, mandarynkę. W nucie serca znajdziemy piankę marshmallow, jaśmin oraz korzeń irysa. Tego jaśminu, przyznam szczerze, ja za bardzo tam nie wyczuwam. Bardziej właśnie tą taką pudrowość irysa oraz delikatną słodycz właśnie, nie wiem czy to akurat pianki marshmallow, ale no generalnie czuć, że on, ten zapach jest delikatnie słodki. W nucie bazy znajdziemy drzewo różane oraz skórę. Czy ja wiem, czy ten zapach jest tak mocno później skórzany? Myślę, że bardziej zostaje u niego ta pudrowość w wersji męskiej jak najbardziej. Ta skóra jest bardziej wyczuwalna, bardziej jest taki aromatyczny. Natomiast damska wersja tego zapachu to naprawdę jest sztos, naprawdę kocur. Ja go mega lubię wąchać. Nawet tak z korka przyjemnie pachnie, także no koniecznie gdzieś tam go wyczajcie, obczajcie, popatrzcie gdzieś tam na internecie, a nuż może uda Wam się w jakiejś fajnej cenie go dostać. Zapach godny uwagi. Generalnie Roberto Cavalli ma takie zapachy raczej nietuzinkowe. Owszem, znajdą się w ofercie takie, które są dosyć zwyczajne i dosyć popularne, natomiast większość tych zapachów jest naprawdę ciekawa, warta poznania. Są różne zapachy z serii, także koniecznie zainteresujcie się tą marką, ponieważ jest warta uwagi. Zapachy też nie są jakieś super drogie, no chyba że wycofane tak jak ten, i ale warto się zainteresować. Przyznam szczerze, że ja ten zapach noszę również samodzielnie i nigdy nikt mi nie powiedział, że zbyt damsko pachnę albo że, że to jest damski zapach. Generalnie jest to bardzo taka, można powiedzieć, dziwna kompozycja. Dla osób, które nie bardzo lubią takie zapachy uniseksowe, mam na myśli tutaj panów, to koniecznie właśnie fajnie się sprawdzi mieszanie tego zapachu z Diorem Homme, Diorem Homme Intense, Dior Homme Parfum. Generalnie ze wszystkimi takimi zapachami, które mają w sobie irys, które są lekko drzewne, lekko pudrowe, bądź nawet po prostu zwyczajnie, jeżeli jesteście zwolennikami słodkich zapachów, to ten zapach jak najbardziej w zmieszaniu da fajny efekt, troszeczkę podkręci ten wasz zapach. Generalnie ja starałem się dzisiaj ubrać pod, można powiedzieć, Roberto Cavalli, ponieważ marka Roberto Cavalli stawia na takie motywy zwierzęce, na złoto, generalnie na taką dzikość, więc to jest fajne w tej marce.
Dlatego mam na sobie złotego kryształowego węża, złoty sikor, złota butelka, także myślę, że w jakimś stopniu wpasowałem się w klimat. Stylistyka do mnie przemawia, złoto mój kolor, motywy zwierzęce również lubię, także jest moc. Standardowo pytanie dla Was na koniec filmu. Napiszcie mi w komentarzu, czy znacie ten zapach, czy mieliście okazję go kiedyś powąchać, jakie Wy macie odczucia co do tego zapachu. Jeżeli go nie znacie, to czy macie ochotę go teraz powąchać? Dziwny zapach o aromacie orzechowym. Naprawdę bardzo ciekawa kompozycja. Oczywiście czekam na Wasze komentarze, także zapraszam do komentowania. Z chęcią oczywiście odpiszę na każdy komentarz, także zapraszam do sekcji komentarze. I standardowo, jeżeli film się podobał, to dajemy łapę w górę, klikamy subskrypcję na dole, aby być z moimi filmami na bieżąco. Dobijamy coraz więcej subskrypcji, bardzo z tego powodu się cieszę. Cel osiągnąć tysiąc subskrypcji, także jeżeli nie subskrybujecie kanału, to zachęcam, klikamy czerwony przycisk do dzieła. Ja Wam życzę cudownego dnia bądź wieczoru, w zależności od pory, w której to oglądacie, i widzimy się w kolejnym filmie. Także na razie i cześć!